No i właśnie jednym z powodów, dla których postanowiłam dla Was nagrać vloga, to jest, słuchajcie, to wielkie pudło. Na razie jestem przerażona. Kupiliśmy <laughs> telewizor, ale rozmiar jego mnie po prostu przeraża. No kosmos. Ja nie wiem, czy czekać na męża, czy go <laughs> zatargać do pokoju. Nie wiem. Wiecie, już nie mogę wytrzymać, żeby go otworzyć. No ale zobaczymy. Dobra, łączymy się za chwilę. Może uda mi się go zatargać. Zaciągłam go. Przygotowałam sobie zestaw nożyczek. Zmachałam się i zabieram się za rozpakowanie. Nie wiem, ogromny jest ten telewizor. A on ma wisieć tu na ścianie, widzicie? Te gniazdka, te dziurki? Och, no chyba będzie dobrze. Zobaczymy. Dobra, wyciągam. No i tak mi to wszystko idzie jak krew z nosa. Na razie tylko obkręciłam pudełko, zdjęłam folię z wierzchu. I nie wiem. Moje magiczne nożyczki. Magiczne nożyczki i się zabieram za otwieranie. Zamiast poczekać na męża, to nie. Będzie mnie wyzywał, że dźwigałam, kombinowałam. A kto by tu wytrzymał do godziny 16, jak mamy, nie wiem, chyba jest 11, dopiero on po 16 wraca z roboty, także kto by... O, wszystko leci. Wszystko leci. Słuchajcie. Ale może się jakoś uda. Nie, jedną ręką to jest trochę ciężko, wam powiem. Ale zobaczymy. Może nie będzie tak źle. No. Nie wiem, zobaczymy. Czekajcie, muszę te nożyczki odłożyć. Teraz zobaczmy, o co to chodzi. Nie wiem, tu coś mamy. Matko kochana. Tu coś mamy, słuchajcie. Kable, kabelki. Jeden pilot. Tu jest drugi pilot. On jest podobno taki dotykowy. Także zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Odkładamy to na razie na bok. A to nie wiem, to jest noga jego? Chyba noga jego. Nie wiem. Zobaczymy. To też odkładamy. I teraz wyciągamy. Albo i nie wyciągamy. Słuchajcie, jest tak gorąco na dworze. Siedziałam się, trochę opalałam. Piłam sobie kawkę na tarasiku. Ale że przyjechał telewizor, no to już koniec ekscytacji. Czekajcie, tu jeszcze jakieś zabezpieczenie jest.
No i jest. Widzicie? Nasze cacuszko. On jest taki lekko wygięty. Nie jest tak bardzo z tych wygiętych, tylko jest tak lekko wygięty. No, ale to by było chyba na tyle, bo ja już go nie będę w stanie tutaj wyciągnąć chyba. Coś mi się tak wydaje. Zresztą nie wiem, no zobaczymy. Jak mi się uda, to wam zaraz pokażę. Idę walczyć. Stwierdziłam, że go jednak nie ruszam, bo jest niestety za ciężki, abym się zabrała za to. I wiecie co? Chciałam przekręcić to pudło całe i go wysunąć tak, ale stwierdziłam, że jak on nie ma nogi zamontowanej, bo nie wiem, ja tam na dole kurczę nie widzę. Nie mogę tu dojść, czy on ma, ale chyba nie ma nogi włożonej, bo tu jest takie coś, pewnie nie widzicie i to jest chyba noga, którą trzeba włożyć, a ja raczej sama mu tego nie zrobię, bo to będzie po prostu dla mnie za ciężkie. Tak, tu jest coś namalowane, żeby mu nogę zainstalować. Pewno to jest proste, ale no niestety. Kolos jest taki ciężki, że po prostu nie dałabym rady. A jeszcze jedna rzecz, jaka się okazała. Kupiliśmy, słuchajcie, telewizor 18 maja, a się okazało, że od 19 maja była promocja do sklepu Decathlon na 300 zł. I się okazało, że paragon wystawili nam na 19. Także super. Mamy do wybrania w sklepie Decathlon 300 zł. Jak kupowaliśmy, słuchajcie, lodówkę. Lodówa jest taka. Jak kupowaliśmy lodówkę, to się okazało, że dostaliśmy kupon na paliwo 450 zł. Także też super. A jak kupowaliśmy piekarnik jest Electrolux, to się okazało, że gdy weszliśmy na stronę producenta, to o, pieski się przekręciły, to dostaliśmy zwrot na kartę 400 albo 300 zł. 300 na pewno, ale nie chcę kłamać teraz. 400 albo 300. 300 to na 100%. Także nic, tylko łowcy okazji. No dobra, potem wam pokażę telewizor, jak już wszystko będzie zmontowane. Ale o, jeszcze jedną rzecz chcę się was zapytać. Nie patrzcie tutaj na burdel w koło, bo widzicie? Tu jest cały burdelos, bo kładli nam kamień na ścianie. I wiecie co? Nie wiem, jak go zamontować, bo chciałam coś tutaj na tej ścianie. On tutaj będzie wisiał, ten telewizor. I chciałam coś do niego, aby mi nie było widać kabli. Wiecie, jak się położy dekoder i te inne cudawianki, po prostu jestem tak uczulona na wystające kable i wiem, że są takie stoliki szklane, które na przykład można je tutaj, nie wiem, tu będzie telewizor, a w dół będzie szło takie fajne coś szklane i na którym będzie tylko dekoder i coś tam, coś tam. I nie wiem właśnie, co tu wykombinować, aby mi nie było widać tych kabli. Także tu możecie zobaczyć tą ściankę Z cegiełki. I tu mam, słuchajcie, dwie zasłonki, które są przepiękne, przepiękne. O, widzicie, takie granatowe, z lnu w ogóle, lniane. Tam jest bardzo dużo lnu w tej zasłonce. Ale słuchajcie, jedną rzecz. Pieruny są po prostu za długie. O, widzicie? Jakie pieruny długie? I muszę je po prostu wziąć i zawieźć do krawcowej tutaj. I ona mi wtedy je zmajstruje, wykombinuje. Naprawdę są bardzo dobrej jakości. Firanki kosztowały 90 zł. I naprawdę są bardzo fajne. Myślę, że fajnie będzie, o, pasować. A tutaj mam fajną świeczkę, latarenkę taką, która będzie ten, albo na dworze latem, na tarasie, albo w domu można sobie świeczkę wsadzić, albo nawet lampki takie, wiecie, te choinkowe do środka. Tu akurat mam gniazdko, <laughs> także też już miejsce dla niej znalazłam i zobaczymy. Także firany do skrócenia. Co tu będzie przy telewizorze, to nie wiadomo. A i jeszcze jedna kwestia. Już idę, przepraszam, że idę tak podłogą, ale niestety jest burdel. Tak wyglądają płytki. I nie patrzcie tutaj, bo tutaj jeszcze nic nie jest gotowe, nic nie jest przygotowane, to wszystko stoi, bo stoi. I słuchajcie, ostatnio byliśmy w Ikei i chcieliśmy kupić tutaj jakieś fajne rzeczy do zawieszenia. I pojechaliśmy do tej Ikei, oglądaliśmy to na żywo, w ogóle załatwialiśmy wtedy jeszcze kilka innych spraw tam. I mój mąż mówi, dobra, to już nie jedziemy, zamówisz sobie przez internet. I słuchajcie, no Bogu dzięki, że żeśmy pojechali, bo okazało się, iż jak wiecie, w Ikei są te wystawki, wszystko tak ładnie, oko cieszy, wszystko jest powieszone. I to nie były takie, wiecie, te rurki i z tymi haczykami, tylko to były takie kwadrat prostokątne. Jeny, no ja nie umiem wam fachowo tego wytłumaczyć, więc wytłumaczę wam tak na mój chłopski rozum. I to były takie srebrne, ładne listewki, takie prostokątne. I one nie miały haczyków, tylko to było tak zaczepiane od spodu, pod tą listwą. I słuchajcie, dobrze, że żeśmy pojechali, oglądali. Wcale tanie nie były, naprawdę, bo każdy bajer, jakiś pojemniczek drewniany, jakieś cudawianki, to minimum 40, 80 zł nawet. I się okazało, że gdy zaczęliśmy tą wystawkę oglądać, myśleliśmy, że może jest słabo zamontowana. Ale ja wzięłam w rękę, mój mąż wziął w rękę i wszystko zaczęło co chwilę odpadać. Także dobrze, że żeśmy tego nie zamówili. I widziałam już w innym sklepie i niestety ceny są dużo droższe, ale wiem, że ten materiał będzie lepszy i niestety zamówimy przez internet. I też właśnie coś takie w stylu takim drewnianym właśnie, nie wiem. Tu widzicie garnek pomidorowa była na obiad, <laughs> ale zaraz będę musiała zrobić coś jeszcze do zjedzenia, także nie wiem, zobaczymy. No i to by było na razie na tyle. Jak mi się coś przypomni, to będziemy się łączyli jeszcze raz. Więc na razie to hi.
Chciałam Wam nagrać, bo przyszło takie moje małe zamówienie z H&M, ale... No haj! Buzia! Ale ja jestem śpiący. Jaki ja jestem śpiący, bardzo śpiący taki, tak? No taki śpiący pewno. No, dobra. Idziemy oglądać nasze zakupy. To są dwie pary spodenek dla mojego męża. Mam nadzieję, że będą dobre, jakościowo fajne, takie dresowe. Jedne są króciutkie, drugie są długie. A ja sobie, słuchajcie, zamówiłam dwie rzeczy, ale ja coś czuję, że one będą za duże. Jeszcze ich nie otwierałam, także zaraz ja je otworzę. Ale ja nie wiem, dlaczego czuję, że to będzie jakaś porażka. Kurczę, no. Dobra, naszeleściłam, nacudowałam. I tak, tu mamy taki kombinezon. I ja go wzięłam, słuchajcie, w rozmiarze 40, ale ja coś czuję, że cycki to mi się po prostu utopią. Klatka piersiowa to mi po prostu się rozpuści. A tu jest taka zwykła, przewiewna sukieneczka na ramionczkach. Także zaraz założę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tak chyba będzie najlepiej, co? Bo inaczej to chyba nie zobaczymy. A w ogóle to jest gorąco, upał, nie wiadomo jak, a ja jestem po prostu przeziębiona, co pewnie słychać. Dobra, przymierzam. No i już, to ja, biedna, chora, przeziębiona. Nie patrzcie na nic, co jest z tyłu, bo to jest po prostu nieważne. Nasz salon nie jest przystosowany jeszcze do przyjmowania gości, ale myślę, że już niebawem to wszystko powinno się zmienić. I właśnie, mam na sobie, w ogóle słyszycie, jestem taka przeziębiona, że szkoda gadać, a jest tak gorąco, że po prostu jestem cała spocona, mokra i w ogóle. Więc mam na sobie tą sukienkę, którą Wam przed chwilą pokazywałam i widziałam już przed chwilą na komputerze, że kolor jest przekłamany. Kolor wyglądał jak pomarańczowy, a ona jest taka czerwoniutka, koralowa, o, coś takiego. I słuchajcie, zmienimy może perspektywę. I tutaj mam lusterko i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. I teraz następujący problem, może nie problem, tylko akcja w tej sukience, że ona powinna być, o, tylko wiecie co, spuszczę sobie ramionka. O, i wygląda to następująco. Jak widzicie, mam ciemne majty <laughs> i majty prześwitują. Ona tu, o, widzicie, też troszeczkę prześwituje, ale oczywiście no to chyba nie będzie nam w niczym przeszkadzać. W końcu to jest letnia sukieneczka. No i nie wiem, jak to widzicie w ogóle te... <laughs> Szkoda gadać w ogóle, no nie chce mi się w ogóle mówić na temat tego wszystkiego, co tutaj jest z boku, bo no jak mówię, no nasz salon jeszcze niestety nie jest przystosowany do przyjmowania gości. Słuchajcie, jest mi po prostu, jestem cała mokra i cała spocona.
No i myślę, że tą sukieneczkę sobie zostawię, a druga strona jest taka, że ciałko jak będzie opalone, to będzie już w ogóle super to wyglądało. Tu słuchajcie, z ogródka peonie, zobaczcie, szkoda, że nie możecie powąchać, bo są po prostu przecudowne. Przecudowne są naprawdę. Dobra, więc tak wygląda pierwsza śmieszna, no właśnie, pokazuję Wam kwiaty zamiast to wszystko. Nie wiem, czy to wszystko widać, czy to wszystko nie widać. Mam nadzieję, że nie jest źle. I zaraz chyba sobie zrobię kitkę, bo po prostu aż mi się włosy puszą. I fajnie, że pokazuję Wam tak, a nie tak. <laughs> Dobra, idę przymierzać drugą rzecz, ten kombinezon. Chociaż jestem taka spocona, że nie mam ochoty tego <laughs> robić, ale dobra, idę, bo sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Tydu! Dobra, mamy cudo. Wykonanie tego kombinezonu jest po prostu obłędne. Obłędne. Tu jak ktoś ma większego dytka, to tu są, słuchajcie, takie, jakby to powiedzieć, jak ktoś nosi pończochy, żeby się trzymały, te gumki takie. Także fajne. I słuchajcie, prawie się dopięłam się do końca. Ja mam stanik pod spodem w tej chwili, także to też troszeczkę inaczej wygląda. No myślę, że nie wygląda to nie najgorzej. Dobrze leży, tu mnie nic nie opina, nic mnie nie uciska. Co najważniejsze, ma to kieszenie. Jest po prostu coś, co kocham i uwielbiam. No, z tyłu mniej więcej będzie wyglądało to w ten oto sposób. Także nie wiem, no myślę, że sobie zostawię ten kombinezon. Chociaż rozmiarowo powiem Wam, że jestem w szoku, bo ja tutaj dytka to po prostu nie mam. Ja mam miseczkę B. Przy dobrych lotach, jeżeli już rzeczywiście krój stanika jest jakiś nie wiadomo jaki, no to mam nawet A, ale no. Także jestem w szoku, ale no dobra, no nie wiem, może dupa przytyła, no dawno się nie ważyłam, słuchajcie, trzeba by było wejść na wagę, ale no po prostu to takie szonki. W ogóle mam taką zadyszkę przez ten katar, że sorry, ale no niestety. A jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz, ale to za chwilę. A wy dajcie mi znać, co myślicie o tym kombinezonie i o tamtej sukieneczce. I myślę, że je sobie zostawię, ale to jeszcze jest oczywiście kwestia dogadania, bo na stronie H&M mamy 28 dni na zwrot towaru. Więc to i co mówiłam? Co mówiłam, że chciałabym Wam... A, idziemy do łazienki. Chciałabym Wam coś pokazać. Chciałabym Wam coś pokazać. Jest moja perełeczka. Moja perełeczka, słuchajcie. Suszareczka. Ja miałam starą suszarkę. Już Wam pokazuję. Z Remingtona, słuchajcie. I przyszedł czas najwyższy na wymianę suszarki, ze względu na to, że tą użytkowałam z 6, 7, nawet powiem Wam, czy nie wiem, czy nie 8 lat, ale 6 to na pewno. Także mi się wydaje, że czas najwyższy na wymianę sprzętu, a nasz sprzęt prezentuje się następująco. Na razie sobie wisi, o matko, na razie sobie wisi i wygląda piękne, miedziane, złoto, różowe, takie cuda. Piękna jest ta suszarka, naprawdę, w wyglądzie, o zobaczcie, to różowe złoto. Cudownie to wygląda, po prostu prześlicznie. Bardzo mi się podoba. Bardzo, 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 bardzo. Ale oczywiście jeszcze nie używałam ze względu na to, że jestem chora, nie chciało mi się w ogóle dzisiaj włosów myć. I na razie suszarka sobie, słuchajcie, wisi tu i wygląda. Oj, coś tu mi się powciskało. Ale dobra. I nie wiem, czy to nie będzie koniec naszego vloga. Przepraszam za jakość nagrywania, ale nagrywam niestety aparatem z telefonu, dlatego że moja siostra... Przepraszam, dlatego że moja siostra wyjechała nad morze na kilka dni i pożyczyłam jej po prostu całe umundurowanie, <laughs> chciałam powiedzieć, cały sprzęt do nagrywania. Zobaczcie, jakie mam spuszczone włosy. Jestem po prostu cała mokra, a jeszcze sprzątałam, cudowałam, kombinowałam. No i ten kombinezon. Naprawdę, słuchajcie, wykonanie tego kombinezonu. No i coś mi urwało połączenie, także nieważne. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Jeżeli Wam się podoba takiego typu film, to dajcie mi znać. A tak na koniec, na wytłumaczenie, to chcę tylko powiedzieć tyle, że ja po prostu normalnie pracuję i niestety najzwyczajniej w świecie ja nie mam czasu nagrywać po prostu takiej ilości filmów, jak inni vlogerzy, którzy na przykład dodają filmy codziennie. Oczywiście u mnie też się to zdarza w którychś miesiącach i mieliście okazję zobaczyć dużo więcej filmów, ale no niestety. Jak nie można, to nie można, więc ja idę dokończyć sprzątanie i nie wiem, jakieś muszę witaminy jeszcze zażyć, czy cokolwiek innego, bo po prostu już nie daję rady. A jeszcze przepraszam. Chcę Wam pokazać jedną rzecz. W ogóle mam jakiś problem z wypadaniem włosów i kupiłam sobie taką oto odżywkę wzmacniającą przeciw wypadaniu włosów. W ogóle jem też witaminy, które Wam za chwilę pokażę. Jest to Vitapil chyba. I zaraz Wam je pokażę. A jeżeli Wy macie coś na wypadające włosy, to dajcie mi koniecznie znać. Więc to sobie chowamy. I mamy mały problem, małą awarię. I idziemy sobie, słuchajcie, do kuchni. Już Wam pokazuję tabletki. I tu jest mój Vitapil, a tu takie awaryjne witaminki, które biorę codziennie. I Vitapil, tu jest 60 tabletek i ja już je stosuję od ilu?
Od miesiąca z kawałkiem, także jeszcze trochę i no nie wiem, no widzę jakieś efekty, słuchajcie, miałam robione różne badania, nie mam tarczycy, nie mam niczego, nie mam żadnych innych zastrzeżeń, co by mogło powodować, żeby mi włosy wypadały, więc no po prostu, może po prostu, nie wiem, no. Trzeba by było się wzmocnić trochę od środka. I pomyślałam właśnie o tym środku i jeżeli je wybiorę i rzeczywiście efekty będą jakieś takie lepsze, no to przedłużę sobie kurację i zakupię jeszcze jedno opakowanie. A jeżeli Wy macie jakieś fajne odżywki, środki czy inne cuda, które by mogły pomóc moim włosom. One, słuchajcie, nie są w najgorszej kondycji. Są spuszone, bo one w ogóle <laughs> urodziły się chyba spuszone. Ale jeżeli macie jakieś środki, tabletki i cokolwiek innego, to bardzo Was proszę, napiszcie mi o tym, to chętnie wypróbuję. Dobra. Już na pewno koniec. Ten vlog na pewno nie będzie miał początku, bo zaczęłam go nagrywać tak bardzo dziwnie, ale przynajmniej będzie miał koniec. Więc jeżeli podobają Wam się tego typu filmy, to dajcie znać i jeżeli będę miała czas, to coś dla Was nagram. A póki co jeszcze trochę poprzeglądam się w tym moim nowym kombinezonie. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia, hej!